<clears throat> Witajcie, moi drodzy. Razem ze mną jest na kanale kolega Trzy Kolory, tak? Tak można cię w skrócie po, z Polskę powiedzieć.
Tak, można.
Czyli Trzy Kolory w pubie. <laughs> Słuchaj, e, typ pięćdziesiąt, typ trzydzieści cztery myślnik jeden, dokładnie się mówi type trzydzieści cztery jeden, ale z polskiego typ trzydzieści jeden, trzydzieści cztery jeden. E, siódmy tier, tak?
Dokładnie.
Mm, chiński med. Powiedz mi coś więcej na temat tego czołgu.
Na początku witam wszystkich. No, typek jest całkiem przyjemnym czołgiem, jak na siódme tiery. Można troszkę nim pograć na wieżę. Ma całkiem, całkiem solidną lufę, z dobrymi obrażeniami jak na siódmy poziom. Także czołg jest generalnie przyjemny do gry. Troszkę długo skupia, ale, ale da się nim robić przyzwoite wyniki.
Wiesz co, lufa jest średnio celna, natomiast ja ci powiem tak, jak ja nim e, grałem, bo ja to mm, po zakończeniu gry ogólnie całą tą linią, to stwierdziłem, że naprawdę typ jest bardzo dobrym czołgiem. E, No, natomiast drugi typ, e, myślnik dwa, jest znacznie gorszym, czyli ten e, jako odpowiedź na ósmym tierze miałby, gdyby miał mocniejszą lufkę, byłby naprawdę rewelacyjny. No, ale to jest takie moje jakby odczucie. Natomiast e, sam mówisz, że gra się nim dobrze. Jest to rzeczywiście taki dosyć uniwersalny e, czołg. Jak na chiński czołg ma wcale niezłe opuszczanie lufy, prawda?
No powiem Ci, że nie narzekam. Czasem trzeba troszkę pokombinować, bo wiadomo, nie jest to czołg amerykański, ale, ale da się grać.
Mhm. Ale tu, tu mamy minus pięć, minus pięć stopni, więc to już nie jest tak źle. E, siedem osiemdziesiąt cztery, czas przeładowania. Jakie moduły do niego założyłeś? Oprócz lornetki, bo tutaj widzę właśnie lornetkę.
Wiesz co, tutaj mam chyba dosyłacz i wentylację, ale nie jestem pewien. Dosyłacz na pewno.
Mhm. Czyli standardowo. Zobaczcie, zero czterdzieści dwa celność lufy, a wszystko ładnie wchodzi. trzysta czterdzieści sześć metrów.
To jest...
W swoich też.
To, właśnie, i tutaj głupio zrobił, bo zobacz, gdzie on pojedzie. On pojedzie, wiesz, no, ma już sześć tysięcy meczy gość i gość jedzie prosto, wiesz, na, pod ich T D-ki, które stoją na górce, nie?
Mhm.
No, wiesz.
Mm.
I jeszcze wyjechał mi pod lufę. Dostał zresztą bułę od K W S-a, tak?
No dokładnie.
Wiesz, to jest, to jest, to jest też W O T, to tutaj celność, wiesz, jak jest z celnością. Ruskie czołgi czasem celniejsze od Leoparda czy od T P A K-a, tak?
Mhm. Im bardziej nieskupione działo, tym, tym bardziej celne. To w przypadku radzieckich czołgów w ten sposób jest.
Mm, powiedz mi tak, e, dużo masz już bitew na nim rozegranych, czy dopiero zaczynasz przygodę?
Nie, wiesz co, nie mam dużo bitew, ja po prostu sobie go grinduję tak na spokojnie, raczej wbijam nim tylko gwiazdki, to też była gwiazdka.
Mhm.
Tak naprawdę to był dzisiaj, dzisiaj mój trzeci mecz chyba.
Mhm. No bo to jest bitwa, na, że tak powiem, na świeżo zrobiona, więc... E, o, tutaj.
Tak, jeszcze gwiazdki razy trzy są, tak.
Mhm. siedem, sto siedemdziesiąt pięć penetracji. To jest normalna setka, czyli sto siedemdziesiąt pięć penetracji oraz dwieście pięćdziesiąt obrażeń. O, jak widać, e, ładny ding.
Tutaj, tutaj samą wieżyczkę praktycznie pokazuję, tak.
Mhm.
Tylko że ja też zaliczam dinki, tutaj już przełączyłem na golda, bo widziałem, że wynik nie jest zbyt dobry. Chciałem szybko skończyć tą fałkę.
No, rozumiem, bo, bo to rzeczywiście nie ma, nie ma co się zastanawiać e, na chwilę obecną, jeżeli...
No wiesz, to dwa razy, dwa razy się dingłem z normalnych, no to wiesz, to ja nie mam raczej takiej, wiesz, jakichś oporów, żeby nie użyć golda, bo nie, no po prostu nie mogę się przebić, to przełączam na golda i próbuję z golda, tak.
Mhm, mhm. Znaczy, słuchaj, jeżeli masz sto siedemdziesiąt pięć penetracji, to jest inaczej niż, niż jak masz dwieście siedemdziesiąt penetracji i ładujesz z golda, prawda? Także to już jest inna, inna kwestia.
No tak, tak. No ale wiesz, to są też inne tiery, no to zawsze ktoś tam może narzekać, no ale ktoś, no każdy ma do tego prawo do narzekania, tak.
Mhm. Dokładnie. Pocisków nie ma tutaj zbyt dużo, więc y, zdarzyło ci się wystrzelać wszystkie?
Nie, nie gram aż tak dużo tym czołgiem, żebym wystrzelał wszystkie.
Mhm. No dobrze. Mm. Dobra, komecik.
I działo teraz pokazało swoją niecelność.
Mhm. To to mm, wcześniej też na autoaimie próbowałeś w niego strzelić i gdzieś tam poleciało, nie wiadomo gdzie.
Tak, tak, tak. Dokładnie.
dziewięć do trzynastu. Mm, i
Ale powiem Ci, że tutaj jak zobaczyłem, że u nich został jeden siódmy tier, to już myślałem, że można tą bitwę wygrać. Dlatego widzisz, tutaj też przeoczyłem na golda znowu.
Mhm. Czyli, czyli nie, nie zastanawiałeś się na zasadzie ojej, co to będzie, tylko po prostu stwierdziłeś, że nie jest źle, bo jeszcze nie są, mm, nie, nie ma takich bardzo mocarnych czołgów, czyli podszedłeś do tego y, bardziej optymistycznie, tak?
Bo tutaj już chciałem też mieć... No tak, tak, bo powiem Ci, że to jeszcze tutaj nie myślałem o Kołobanowie, bo w ogóle mi to nie przychodziło do głowy, ale ogólnie to pierwszy mój w życiu. No nie uprzedzajmy, ale wiadomo, tak, no ale pokazujesz same bitwy wygrane, tak, no to każdy się już może pomyśleć.
Dobra, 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 dobra. Ci, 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 ci. <laughs> Aha. Wiesz co, zdarzyło mi się pokazać nawet bitwę przegraną, ale to już była rzeczywiście bardzo, bardzo epicka bitwa i przegrana jakiś tam w głupi sposób, ale jak wiadomo, nie zawsze mm, bitwy bitw e, wygrywa się w jakiś tam łatwy, przyjemny sposób. I co teraz? E, Kapujesz, będziesz czekał na, na to, aż oni przyjadą?
Wiesz co?
Nie będziesz jechał ich szukał, tak?
Nie, powiem ci, że nie chciałem jechać, bo myślałem, że to widzisz, Su było ostatnio wyświetlone na górce, no to podjeżdżać pod górkę, gdzie tam wiesz, wszystkie czołgi, jeszcze arty, można gdzieś tam dostać do jakiejś arty z krzaka, no to wiesz, to nie chciałem, wolałem, żeby wiesz, Tedek do mnie podjeżdżał. No ale za chwilę
Mm. Czas przeładowania ten Tedek ma szybszy niż te. E, Bije e, dużo mocniej i, i, i tak naprawdę, jeżeli dobrze wylosuję, to on jest na trzy strzały od ciebie.
dużo mocniej.
No i
Na, na pewno pierwszy by mnie wyświecił, tak, jeżeli by stał gór, na górce w krzaku.
jeżeli by, jeżeli by się wymieniał jeden na jeden, to przegrasz, to wiadomo.
No.
E, Tutaj akurat się nie, e, takie coś nie uda wtedy, więc, więc lepiej rzeczywiście.
I widzisz, wyświetlił, wyświetlił się koło Hummela.
Mhm.
Zniszczył naszego Hummela. Nasz Hummel też troszkę spał wcześniej.
No i dobra. I teraz się nagle zrobiło nieciekawie. Teraz już jest e, czternaście do dziesięciu, czyli zostałeś sam przeciwko pięciu mm, przeciwnikom. E, Su sto dwadzieścia dwa, cztery, trzydzieści trzy H P. Aha, no to to już jest, już jest lepiej.
Tak, no to tu też, też już troszkę optymizmu <laughs> było dla mnie.
Aha.
No i teraz stwierdziłem, że pojadę w kierunku tego Su.
Mhm.
Bo wiem, domyślałem się, że on wyjedzie właśnie tam jak zabił Hummela, że pojedzie najkrótszą drogą, tak?
To nie jest jakiś taki, y, k- mm, powiedzmy, wybitny gracz, y, więc, więc powiedzmy, że...
No ale wiesz, to czasem...
Mhm.
No tak, ale yy, u mnie on jest przynajmniej na pomarańczowy kolor, nie całkiem czerwony. No to wiesz, to czasem no, wszyscy gracze mają lufy i potrafią strzelać, tak?
E, Tak, każda lufa zadaje damage, więc nie ma to znaczenia, czy e, on jest jakiś tam wybitny, czy nie, tylko, tylko problem jest taki, że on musi, znaczy on musi w tym momencie jechać już na, na wprost, nie będzie, nie może, nie może jakoś tak skręcać, nie, nie kombinować, ponieważ,
I tutaj... Tak, ale tutaj niespodzianka dla mnie, bo trzy czołgi naraz wyjechały. Ja się spodziewałem samego Su i chciałem dokończyć tutaj samego Su, ale troszkę się przyblokowałem i już strzeliłem do tego typa.
aha. No ten, no ten typ, to powiem szczerze, tutaj akurat nie by zabłysnął. Nie wiem, co on zrobił. Dobra, ładne objechanie. No i Shermanik troszeczkę cię tutaj obija, bezlitośnie. To nie jest prosty przeciwnik, ale z Goldem
Tak. No to już wiesz, taka taki końcówka bitwy, to, to nie myślałem, żeby przełączać na normalne.
jeszcze ci działo uszkodził. No jaki?
I kierowcę.
I kierowcę, dokładnie.
No masakra z tym Shermanem, po prostu e, czas przeładowania okazuje się taki, że, że normalnie bijąc się, to co prawda po sto, sto dwadzieścia, no złoił cię praktycznie do, zmera, do zera.
Tak, wypunktował mnie.
Jakbyś...
No tak, to tylko Sherman, tylko Sherman mi wziął H P kita.
No. No.
Tutaj poczekałem, aż zgasnę.
dwieście siedemdziesiąt cztery.
O.
Na szczęście były dwa wraki, więc on...
Widziałeś, gdzie przeleciał?
Mhm. Na szczęście były dwa wraki, więc on musiał strzelać, no, że tak powiem, nie be, na... Nie mia, nie miał prostego strzału na ciebie, więc wtedy, wtedy już byłeś troszeczkę bardziej chroniony.
Tutaj też czekałem, aż zgasnę.
Mhm. No i została im artyleria. Artyleria bardzo czerwona, dwa tysiące bitew, czterdzieści cztery W N osiem, ale on ma dwa fragi, więc, więc nie śpi, więc też strzela.
Tak. Tak, ale wiesz co, widziałem, widziałem, gdzie była wcześniej wyświetlona, tak? No to domyślałem się, że raczej będzie stał w tym samym miejscu.
Mhm. Mhm.
Bo tak jak mówiłeś, to jest też gracz nie, niedoświadczony, także spodziewałem się go w tym samym miejscu, gdzie był wyświetlony.
Mhm.
No i tak też się stało. Że ta lufa jeszcze uszkodzona.
No właśnie, no to jest, to jest największa bolączka tego, że...
Będzie pokaz niecelności.
Ała. <laughs> W teorii mogłeś go objechać, ale grill szybko się obraca, więc, więc raczej... No ładnie. Dobrze, że nie strzelasz z Golda.
Zastanawiałem się, czy nie, nie objechać już teraz.
A, ja, no, okej. Aha, rozumiem. Chciałeś jeszcze Fadina zrobić. Dobra, przyznaj się.
Nie, nie, nie. Nie, nie pomyślałem.
<laughs>
Wiesz co, teraz jak mi powiedziałeś, to tak naprawdę teraz o tym pomyślałem, a można było.
Nie, bo to tak śmiesznie wyglądało, jakbyś w tym momencie chciał sobie Fadina zrobić jeszcze dodatkowo. Ale no cóż, byłby jeden więcej medal do kolekcji. Oznaka mistrzowska. Medal de la Granda. No, to jest bardzo fajny medal. Mi się zawsze dobrze, do, dobrze go ogląda, bo to rzeczywiście za, za duże osiągnięcie, które robi się na kapie. Radley Walters oraz Stalowa Ściana oraz specjalista oraz obrońca oraz najfajniejszy medal z tych wszystkich, czyli Kołbanow.
Dokładnie.
Mm. Jeśli chodzi o damage, trzy tysiące dwieście siedemdziesiąt cztery tylko, ale przeciwników miałeś takich troszeczkę wydojonych, ewentualnie jeszcze można powiedzieć niższego tieru, więc tak naprawdę nie było, kto wie jak dużo tego do obijania. Jego dosyć często wyrzuca na dziewiątki, no to wtedy to już jest większy problem, prawda?
No tak, ale nie ma jeszcze aż takiej złej penetracji, żeby nie można było poprzebijać.
Mhm, mhm. To jest standardowa penetracja dla setki takiej niższe, niższego tieru, więc naprawdę powiedzmy, że daje radę wtedy. Na goldzie już mamy całkiem przyzwoitą penetrację, bo mamy dwieście trzydzieści pięć, więc te dziesiątki też jesteśmy w stanie obijać, nie?
Dokładnie, dokładnie.
dwadzieścia dwa tysiące jeszcze zarobiłeś. Tutaj chyba nie miałeś włączonego automatycznego na, doładowania chyba.
Wiesz, to nie miałem, nie miałem kasy na koncie, dlatego mi nie doładowało. Teraz mam czołg w garażu bez pocisku.
A, rozumiem. Stąd też i takie, takie, takie właśnie dziwne wyniki, jeśli chodzi.
Za pociski, za pociski zapłaciłem czterdzieści, czterdzieści parę, niecałe pięćdziesiąt, bo tam tego dziesięć goldowych było, tak.
Czyli, mhm. Czyli mi na minusie sporym dosyć, ale no niestety tak to. Aha, przepraszam, bo jeszcze dodatkowo dostałeś karę za uszkodzenie swojego, swojego, więc tam już rzeczywiście było.
No tak, nieduża kara, ale nie mam konta premium na razie, tak na minusie.
Mhm. Mhm. tysiąc czterysta siedemdziesiąt dwa bazowego expa. To jest bardzo dobry exp, także tutaj do misji chyba bardzo fajnie. Ja tak ciągle powtarzam o tej misji, ale powiem szczerze, że mm, zrobienie takiego tysiąc czterysta siedemdziesiąt dwa expa bazowego to już człowieka cieszy, bo jak już na, na samą myśl, że trzeba zrobić te trzynaście i pół tysiąca expa, a, i to jest naprawdę czasem wkurzające, bo nie zawsze się wygrywa, nie, nie zawsze się dostaje tam po tysiąc expa.
Nie, powiem Ci, że ja tego nie robię, bo ja w tygodniu nie mam czasu aż tyle grać, żebym mógł codziennie tą misję robić, także ja sobie ją odpuściłem z góry.
Mhm. No dobrze, czyli trójkolorowi górą. <laughs> I chciałem jeszcze tylko zapytać, kogo chcesz pozdrowić. Jesteś? Pozdrawiasz jeszcze kogoś? Czy chcecie? Bo nie wiem dokładnie, co się dzieje. No dobra, chyba kolegę rozłączyło, ewentualnie mnie rozłączyło, bo niestety mój internet w dniu dzisiejszym...
Connection lost.
A oczywiście, connection lost. Mój internet w dniu dzisiejszym cały czas płata figle ze względu na to, że zgłosiłem uszkodzenie i no ale cóż, mam nadzieję, że mi szybko naprawią i ten i mój internet wróci do łask. Dobra, ja nie będę przedłużał. Pozdrawiam w takim razie w imieniu kolegi cały, cały klan P U B i mam nadzieję, że podobała Wam się ta bitwa, bo była nawet, powiedzmy, że mimo tego, że w miarę spokojna, to jednak na początku oczywiście, to zakończona była taka, takim mocnym akcentem. Dobra, dzięki, trzymajcie się i do usłyszenia.